Wróciłam właśnie z jogi, taki stateczny niby, spokojny sport, ale powiem Wam, że niesamowicie aktywizuje energię, aktywizuje mięśnie głębokie, super sprawa. I jeżeli nie wprowadzisz siebie w ruch, a różne formy ćwiczeń oczywiście, że pomagają Ci to robić, to nie zmienisz swojego życia. Ty potrzebujesz z siebie dać coś, żeby potem dostać. Czyli to Ty najpierw zmobilizuj się do działania, do robienia czegoś, do kreowania, a potem zobaczysz, że przyjdą rezultaty i tak naprawdę potem możesz rezultatów w ogóle nawet oczekiwać. Jeżeli nie zasiejesz, nie możesz zbierać, bo nie masz skąd. Zobacz, co Ty dzisiaj możesz zrobić, żebyś mógł o sobie powiedzieć, że wprowadziłeś dzisiaj się w ruch.
Głowa, klatka, brzuch do góry i śmiało. Robimy sześć razy, ale ręce do góry, widzisz stopy. Jeszcze.